Dzień dobry. Na tym filmie chciałbym zaprezentować, w jaki sposób zamontować, a następnie zdemontować fasolkę Mi Banda do opaski typu plecionka, a także pokazać, w jaki sposób dostosować długość opaski do obwodu nadgarstka. Żeby zamontować fasolkę Mi Banda do opaski, należy najpierw włożyć ją z jednej strony od góry, a następnie docisnąć tak, aby usłyszeć charakterystyczny klik. Żeby teraz zdemontować opaskę, warto posłużyć się ostrym narzędziem, na przykład pineską plastikową. Wkładamy ostrą część pineski w metalowe zapięcie, odginamy je, a następnie drugą ręką po prostu wyciągamy fasolkę. Jeszcze raz. Wkładamy fasolkę z jednej strony, następnie z drugiej strony. Słyszymy klik, demontaż. Wkładamy ostre narzędzie w metalowe zapięcie, odsuwamy je i wyciągamy fasolkę z ramki. To tyle na temat montażu i demontażu fasolki. Teraz dostosowanie długości opaski do nadgarstka. Długość opaski mm, regulujemy tymi dwoma paseczkami, wysuwając i wsuwając je z powrotem. Możemy dostosować je dowolnie do obwodu nadgarstka. Jak już dopasujemy długość, należy te sznurki obciąć nożyczkami, a następnie proponuję opalić końcówki zapalniczką, tak żeby one się nie strzępiły. Pozwoli nam to też uniknąć sytuacji, gdzie te paski uciekną nam tam do środka. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do kolejnych. Miłego dnia.